Droga oświecona duszo. Dzisiaj aniołowie przybywają z pilnym i boskim przesłaniem, którego nie możesz zignorować. To tak, jakby wszechświat cię wzywał, zapraszał do głębokiego połączenia się ze swoją istotą i niebiańską siłą, która wskazuje ci drogę. Wyobraź sobie przez chwilę, otacza cię armia światła i miłości, gotowa chronić, prowadzić i przynieść odpowiedzi na twoje najgłębsze pytania. Aniołowie wysłali wiadomość, znak, że w twoim życiu ma się zamanifestować coś wyjątkowego. Weź teraz głęboki oddech i pozwól, aby ta boska obecność dotknęła twojego serca. To wyjątkowy moment, moment, w którym możesz otworzyć swój umysł i duszę na mądrość płynącą z góry. Aniołowie szepczą do twojego serca, mówiąc, nie jesteś sam. Jesteśmy tutaj, z tobą, zawsze. Przygotuj się na przyjęcie tej wiadomości z wiarą i otwartością. To, co zaraz usłyszysz, może odmienić twoją teraźniejszość i otworzyć drzwi do przyszłości pełnej światła. Aniołowie są boskimi posłańcami, posłanymi przez Boga, aby przynieść pokój, pocieszenie i wskazówki dotyczące naszego życia. Dziś niosą oni przesłanie pilności i nadziei, ponieważ czują ciężar swoich zmartwień, wątpliwości i niepewności, które zagościły w ich sercach. Czy kiedykolwiek zauważyłeś małe znaki wokół siebie? Może to być liczba, która powtarza się wielokrotnie, motyl, który przecina twoją drogę lub piosenka, która zdaje się bezpośrednio do ciebie przemawiać. Nie są to zwykłe zbiegi okoliczności, są to anielskie gesty, mające na celu zwrócenie twojej uwagi na coś większego. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że każda twoja łza została dostrzeżona i każda modlitwa została wysłuchana. Bez względu na to, z jakim wyzwaniem się mierzysz, oni są tutaj, aby przypominać ci, że jesteś głęboko kochany i otoczony opieką. W tym momencie aniołowie proszą, abyś pozostał otwarty. Zamknij oczy na chwilę, weź głęboki oddech i pozwól, aby twoja energia zrównała się z niebiańską wibracją. Chcą przemówić bezpośrednio do twojego serca. Przesłanie, które dziś przynoszą, jest wyjątkowe, niepowtarzalne i zostało wysłane do ciebie dokładnie we właściwym czasie. Zaufaj nam i kontynuuj współpracę. Aniołowie mówią ci, że znajdujesz się w kluczowym momencie swojej podróży.
Coś wielkiego dzieje się za kulisami wszechświata, coś, czego być może jeszcze nie widzisz wyraźnie, ale co jest dla Ciebie pieczołowicie przygotowywane. Proszą, abyś się teraz nie poddawał, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Czasami największe błogosławieństwa przychodzą tuż po najtrudniejszych chwilach. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że Twój ból nie jest wieczny i że każda przeszkoda, na którą natrafiasz, kształtuje silniejszą, mądrzejszą i jaśniejszą wersję Ciebie. Szepczą do Twojego serca, zaufaj procesowi. Nawet jeśli wydaje się, że wszystko jest przeciwko Tobie, pamiętaj, że jesteśmy tutaj, aby przenosić góry dla Ciebie. Jedno jasne przesłanie, jakie dziś niosą, dotyczy mocy przebaczenia i uwolnienia. Może jest coś lub ktoś, kogo musisz uwolnić, ból lub krzywda, która blokuje Twoją energię. Proszę Cię o wyobrażenie sobie złotego światła otaczającego Twoje serce i rozpuszczającego wszelki ciężar. Kiedy uwalniasz się od przeszłości, robisz miejsce na błogosławieństwa chwili obecnej. Ponadto aniołowie chcą, abyś wiedział, że Twoje modlitwy dotyczące snu lub szczególnego życzenia zostały wysłuchane. To jest czas na odnowienie swojej wiary i przekonanie, że wszechświat działa na Twoją korzyść. Będziesz zaskoczony błogosławieństwem, które przyjdzie z najmniej oczekiwanej strony. Zawsze pamiętaj, jesteś kochany, chroniony i prowadzony. Zaufaj aniołom i pozwól, aby ich światło oświetlało Twoją ścieżkę. Czy kiedykolwiek czułeś, że wydarzy się coś wielkiego, ale nie potrafisz wyjaśnić, co to takiego? To uczucie jest bezpośrednim znakiem od aniołów. Mówią ci, że czeka na ciebie coś wyjątkowego i że kolejny krok w twoim życiu będzie transformacyjny. Ale żeby to zrobić, musisz być gotowy na skok wiary. Jesteś gotowy? Czy jesteś gotowy otworzyć swoje serce i usłyszeć, co aniołowie mają do powiedzenia? Aniołowie rozumieją ciche zmagania, z którymi się zmagasz. Wiedzą o nocach, kiedy czułeś się samotny i dniach, kiedy nadzieja wydawała się odległa. Ale są tu po to, aby przypomnieć, że światło zawsze powraca, nawet w najciemniejsze dni. Pomyśl o chwilach, w których wątpiłeś w siebie, ale jakoś znalazłeś siłę, żeby iść dalej. Ta siła nie wzięła się z niczego, to był dar boski, przypomnienie, że nigdy nie jesteś sam.
Jeśli coś Cię martwi, aniołowie proszą Cię, abyś zaufał. Wyobraź sobie, że przekazujesz im swoje zmartwienia, tak jak ktoś dostarcza list ze swoim bólem i nadziejami. Są gotowi działać w Twoim imieniu. Czas uwolnić się od tych emocji i zaufać, że wszystko układa się ku Twojemu dobru. Kochana duszo, pamiętaj, nie jesteś sama. Aniołowie są u Twego boku, kierują każdym Twoim krokiem, każdym wyborem i przynoszą światło nawet w najtrudniejszych chwilach. To, co do Ciebie przychodzi, jest większe i piękniejsze, niż możesz sobie wyobrazić. Zaufaj boskiemu procesowi i podtrzymuj swoją wiarę. Nadchodzą wielkie rzeczy ścieżkę, a aniołowie dbają o to, abyś był dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Poczuj, że otacza cię energia miłości i ochrony, którą teraz do ciebie wysyłają. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, koniecznie podziel się nią z kimś, kto również powinien usłyszeć te słowa. Polub film, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać więcej wiadomości od aniołów. Aby okazać swoje wsparcie, złóż super podziękowanie o wartości do 20 dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.